Dzisiaj opowiemy Wam historię pewnej kamienicy, której początki sięgają XVIII wieku.
Kamienica usytuowana jest w ważnym punkcie miasta, obok kościoła Świętego Jakuba oraz Nowego Rynku. Wokół rynku znajdowały się niegdyś kamienice najbogatszych mieszczan Nowego Miasta. Na rynku już od czasu gotyku odbywały się liczne jarmarki. Nie inaczej jest dziś. Nadal jest to centrum lokalnych wydarzeń.
Możemy zauważyć, jest to jedna z ostatnich kamienic wymagających rewitalizacji. Dziś mamy niepowtarzalną okazję, żeby zobaczyć pierwsze prace remontowe. Na pierwszy ogień idą prace nad elewacją i pokryciem dachu.
Pomimo że kamienica dopiero zaczyna odzyskiwać dawny blask, to niemal wszystkie mieszkania zostały już sprzedane. Nasi inwestorzy po raz kolejny zaufali nam już na etapie przedsprzedaży, dzięki czemu wkrótce zaczną cieszyć się zwrotem z inwestycji.
Jest to niepowtarzalna okazja, żeby stać się właścicielem części z tego wyjątkowego budynku. W ofercie mamy ostatni lokal z widokiem na nowy rynek. Chcesz poznać więcej szczegółów? Zadzwoń.